Obecny układ już wie, że jego koniec jest bliski, bo w nowym Sejmie znajdzie się znacząca nowa siła polityczna, Konfederacja Korony Polskiej pana Grzegorza Brauna. Więc do krucjaty przeciwko panu Grzegorzowi, do PiSu, Platformy i Lewicy dołączył najwierniejszy koalicjant, czyli PSL.
Normalsi z PSL-u są dużo lepsi niż oszołomowie od Brauna.
Kosiniak, zwany też Kamyszem, kolejny wybitny przywódca socjalistyczny, który jeszcze do niedawna miał mimikę plakatu, dopóki nie popracowali nad nim specjaliści od wizerunku i zaczął mrugać oczami podczas swoich wypowiedzi. Człowiek, który jest ministrem obrony narodowej, gdy zobaczył stan polskiej armii, to spakował plecak ucieczkowy na wypadek wojny. Nazywa siebie normalsem. Za takich normalsów to my już dziękujemy.
To jest plecak ratunkowy, ewakuacyjny. Duża latarka, działanie nie tylko oświetlające, ale też obronne, bo jak się poświeci w oczy, to można przeciwnika szybko zdezorientować.
Panie premierze, ja mam bardzo konkretne pytania, proszę nie uciekać. No i chcemy uzyskać kompleksową informację. No pan nie udzielił tej informacji.
Za chwilę drony będą na indywidualnym wyposażeniu każdego żołnierza. Każdy dron będzie miał w swoim plecaku drona.
Znamy się od lat, współpracujemy w różnych obszarach. I mogę was zapewnić, że świadomość naszej historii, tradycji, świadomość polskości, która jest dla nas wszystkich, jest u niego ogromna, bo wyrasta z takiej rodziny, z domu patriotycznego.
Jak wybuchło Powstanie Warszawskie, moja mama miała lat 12, jej starsza córka 15, najstarsza córka 21, a brat lat 20.
Jesteśmy najlepsi z najlepszych.